No i cześć, siemaneczko w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy 29 lipca i co? Dzisiaj dalej działamy z obornikiem. Będziemy wozić oborniczek, mało nam zostało. I jeszcze mamy w planach wywieźć od jałóweczek, także co? Widzimy się w ciągu dalszym. Sprawdzimy opad. 10 literków od wczoraj po dojeniu wylałem. To wczoraj 180, nie, 155, 165 litrów, tak jak dobrze liczę. Kurde, jest wody. Tam młodemu wczoraj łańcuch przeskoczył, bo już trzeba skrócić. Zaraz. O, on ma tak, że jak jest luźny łańcuch, to nie wolno cofać i trzeba o jeden przeskoczyło. Zaraz o jeden przepchniemy, napniemy i jeszcze tę resztę wywieziemy, potem się skróci. Ten cały upierdzielony, nie będę się brudził. Czekaj, ja to zrobię. A ty idź jeszcze odpuść ten łańcuch.
Jeszcze nie luźne są do końca.
Ale jeszcze trzeba. Jak najwięcej. I zaraz tutaj Ale to wiesz co, z tamtej strony odpuść to w dół wygodniej. Tutaj naciągnij. No tam możesz naciągnąć, ale tutaj popuść, z tej strony, prawą stronę popuść. To ten, tu w dół będzie wygodniej to ściągnąć. Bo tak to ciągniesz cały łańcuch, on luźny tam jest, a tutaj... Już tutaj z tej strony też? No dobra, no to ja już... Tylko muszę się rozłączyć, zaraz to przestawię. Oj, minuta roboty i można napinać. Dobra, zaraz biorę ładowarkę, jedziemy naładować jeden i jedziemy wywieźć. Tam zostało może jakieś 5-6 sztuk i od jałówek z 5. Słać i po śmierdzącej robocie. No i dobra, zupy ciąg dalszy. Jedziemy ładować. Michałek już się podstawia. Trzeba będzie te belki. Wywieziemy te belki, porozwalać. To nie są moje belki, żebyście nie myśleli, że mi się tyle zepsuło. Tylko to pozostałości po biznesowych wtopach, jak to najlżej ująć. A kurde, jaka zupa. To zaraz trzeba odwalić i ta woda spłynie, bo tu mamy odstojnik, tylko to wszystko się rozpłynęło i zatkało dziurę. Ale zaraz stąd wywieziemy i już mało zostało. I tu jest ładnie twardo. Betonik.
Cyk, fuch. Nasz Michałek jedzie. I ładujemy. Takie skromne 1800 kilo w krokodyla. Bo on jest taki wodnisty, to tam się dużo nie da wziąć, bo się wylewa z niego. Takiego ubitego z kupy to ponad 2 tony to śmiało krokodyle można wziąć. Zasuwę zamknij! O. Zaraz wyleci. I dobra, ja załaduję i potem się odezwę, bo jedną ręką to nie ładowanie. Teraz jeszcze sosem się poleje. O. Rzadkie. Najlepsze. No i rozładunek. Towaru a towaru. Z tyłu mało coś włożyłem. No i nie mogłem się powstrzymać. Michałek jeden kurs zrobił, a ja wstąpiłem do lasu i o, kureczki. Akurat może tam kobiety na obiad sos kurkowy zrobią. Jedziemy na bazę, bo jedzie tir z granulkami. Zaraz będą granuleczki dla krówek. No i przyjechały granuleczki. Tu będziemy sypać. 2 lata nie brałem granulek. Swoja pasza szła cały czas. A teraz trochę żniwa się przeciągają i myślałem, że ukoszę sobie zboża. Przeleży trochę, przeparzy się, przegrzeje, bo to wiadomo, pierwszego to tak od razu się nie wolno dawać i umieszamy z powrotem, bo biorę mobilną mieszalnię, kupuję rzepak, soję oddzielnie, witaminy i robimy swoją paszę. Najlepiej tak wychodzi, jak ma się swoje zboże. No i niestety trzeba było się na miesiąc przeprosić z granulkami i nie wiem, abym sobie biedy nie narobił i za dużych zmian.
Badałem swoją paszę, to miałem 25% białka i wziąłem 24 z Cargilla, taką podkręconą trochę. No i zobaczymy. Teraz to jak się wykręci. No i dobra, rozładowane. Master Milk 24. Ale wiecie, co mnie zastanawia? Jaki żywieniowiec by nie przyjechał, to mówi, że żyto jest najgorsze dla krów mlecznych, nie? To jest pasza dla krów mlecznych. I otręby żytnie. Ciekawe. Wszystko co najtańsze. Śruta poekstrakcyjna, paszowa z nasion rzepaku. No to rzepak. Wywar gorzelniany, zbożowy, suszony. Mąka z ziarna pszenicy. Śruta poekstrakcyjna. Słonecznikowa z odtłuszczonych nasion słonecznika. No. Niech będzie. Ciągle pada. Żniwa w plecy. Z kukurydzą będziemy czekać do listopada. Ciągle pada. Michałek mi załaduje ostatniego, pozgarniamy to do góry, odetkamy odstojnik, to spłynie sobie i atakujemy chlew z głębokiej od jałówek. I ciągle leje. Wody opór. Resztę trzeba beczkowozem, bo rozrzutnikiem tego się nie wywiezie. Pełen. No dziewczyny. No! Do chlewa. Idziemy. Szybko. Do chlewa. No. Do chlewa. Trochę ciasny, ale własny. Zaraz wywalimy i z powrotem przyjdziecie na świeże posłanie. Dawaj te białe. No, do chlewa. Hej, hej. No. Osia. Do chlewa. Do chlewa. A, wiadro już się interesuje. Wiecie co? Korła jadę sobie, nie? I tak coś niucham, niucham. Coś śmierdoli. Korła. Łożysko się skończyło od wału napędowego. Ja pierdolę. Szybka akcja, trzeba wyjąć wał na razie i dokończymy, bo napęd niepotrzebny. I trzeba łożysko, a tu już drugie. Pierdzielone. Do wody zostało i paruje. I śmierdzi. Dobra, zaraz wyciągamy ko woda. Woda stoi, zaraz jakiś kurwa koc.
No a mamy wywalić gnój od jałóweczek. Dziewczyny czekają. Nie, nie trzeba. Chyba że wyjedzie samochodem, ja do garażu wjadę. Przodem i ten, i zaraz to ogarniemy. Szybka akcja. Co? Ale tam parowa, wyjedź samochodem z garażu, ja tu w tym do tego wjadę. Bo się położysz na podłogę i trzeba się położyć. Dobra. Już białe się zrobiło, tu w osłonie nie widać, o. Nie ma łożyska. Tam osłona. No, mogło być ciekawie. Jakiś plewy w osłonie by się zapalił, skurczybyk. Zaraz ją wyrabujemy i na razie bez napęda. A jutro się wskoczy, kupi łożysko. A może mam takie? O. Nie rusz tej śruby, bo jest ciepła.
Ukrop.
Można powiedzieć, że jest ciepła. O ty. Końcówki mają słabe. To nie, no dobra, może jakoś zejdzie. No jak to możliwe było, że to wcześniej nie było czuć? Ośka złom. Żeby jeszcze się nie przegięła, to bym to napawał i tokarką bym stoczyła. <laughs> Ale ona się przegięła, kurwa. Ja pierdzielę, jak to jest możliwe? Nie było żadnych oznak, żeby to coś hałasowało, czy jakiś opór. Tylko jechałem z powrotem, dymek. Poczułem taki jakiś zapach spalenizny i o. Co dziewczyny, idziemy? Zmiana pościeli. Już tam ciężko przesłać wam. A słomę trzeba oszczędzać, bo pogoda nie pozwala, żeby nowej ubelować coś. Ale w tygodniu już widziałem, że od środy pogoda do soboty. Także może coś się poprawi. No i dobra, rabujemy. Michałek wywala. Trzeba uważać, bo na styk wchodzi. Kurde, jak to wszystko brzydko wygląda, jak to pozalewane, tak jak jesienią. Wody, błoto.
No i taka to robota. No i dobra. Tym akcentem kończymy dzisiejszego daily vloga. Mamy wywalone, dziewczyny mają nasłane. Co tam, Balbinka? Co? Co tam chcesz? Posegregowane, tutaj są dziewczyny do zacielenia. Już tutaj pan Gustavo schodzi. O, tam mamy cielne. Posłane, wymieniona ściółeczka. I widzimy się za 2-3 miesiące przy kolejnym wywalaniu obornika. Bo mniej więcej co tyle musimy tutaj wywalać. A teraz słomy na razie nie ma. Ostatnie bele tu wrzuciliśmy. O, chłopak. Ej, gościu, nie z tej strony! Już tak od razu, jaki bezwstydnik. Byś pogadał miło troszkę. Zachęcił. Szepnął do łóżka. A nie, ty od razu się bierzesz za robotę. Także co? Zapraszamy na kolejne daily vlogi i widzimy się przy następnych. Pozdrawiam wszystkich widzów. Cześć.